Cześć, jesteśmy kolejny dzień na targach kantońskich. Tym razem jesteśmy na branży bardziej związanej z beauty, produktami do pielęgnacji, produkty tak zwane personal care. Trafiliśmy na stoisko bardzo fajnej firmy handlowej, która nie miała też żadnego problemu z powiedzeniem, że jest firmą handlową. MOQ na wiele produktów wynosi około 1000 sztuk. Ceny są również przyjemne. Jak widać, prezentacja produktu jest całkiem niezła i warto o tym zawsze wspomnieć, jak produkt jest zaprezentowany. Pamiętajcie o tym, bez problemu zrobią Wam produkty tak zwane OEM-owe, czyli z Waszym logo, z Waszą marką. Jeżeli chcecie rozpocząć markę związaną właśnie z tego typu produktami, moim zdaniem może być to bardzo fajny partner. Tak jak wspomniałem, w tym wypadku jest to firma handlowa. Nie ma również problemu ze zrobieniem kontroli jakości, co będzie na pewno tutaj wymagane. I zwróćcie uwagę, szczególnie przy produktach kosmetycznych czy do pielęgnacji, że wiele z nich może wymagać certyfikatów, może wymagać na przykład REACHa do kontaktu z ciałem i warto o te tematy już zapytać na rozmowie właśnie z firmą, na rozmowie na targach, żeby wiedzieć, czy w ogóle jest sens rozmawiać o produkcie. Jeżeli są certyfikaty, jeżeli jest business license, jeżeli jest zgoda na kontrolę jakości, można przejść do negocjacji ceny. Negocjuje się bardzo łatwo obecnie, ceny są dość niskie, MOQ w przeważającej większości też jest naprawdę niezłe, także jest to niezły czas na pewno dla importerów. Zobaczmy, co jeszcze warto zobaczyć. Patrzymy, jakie są kolejne produkty. Jak wspominałem, ludzi coraz więcej się pojawia. Widać, że kolejny dzień nabiera rozpędu, jeśli chodzi o targi. Widać, że też wróciło dużo bardzo kupujących ze Stanów Zjednoczonych, z Europy, z całego świata, z Kanady, nie tylko z Chin kontynentalnych przykładowo. Większość firm prezentuje produkty. Jakość naprawdę niezła w wielu przypadkach, ale tak jak wspominałem, jeżeli siedzisz w produktach albo jeżeli planujesz rozpocząć produkcję produktów związanych właśnie z rzeczami do ciała, z personal care, szczoteczki do zębów i tak dalej, to ważne są niesamowicie tutaj certyfikaty, zapewnienie tej jakości, bo niekoniecznie każdy z tych dostawców ma to od razu, że tak powiem, out of the box.